Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam sędziego numer jeden.
Dzień dobry. Ja... Witam serdecznie.
Jedyny szanuję, kurwa, jakkolwiek tutaj. Życie.
No szanuję, przepraszam za cztery minutki.
No, chociaż ty. O, przyszedł drugi.
Halo, dzień dobry. Ej, mam takie pytanko, mogę być bezkamerkowy dzisiaj?
Cześć diabeł. Witam serdecznie.
Nie.
No kurde.
To jest wielki finał. <laughs> Ze wszystkich, ze wszystkich dni.
Wielki finał. Garnitur musisz założyć. Aż ja założę garnitur. Ja się ubiorę w takim razie specjalnie.
Również wiel- wielkiego kaca dzisiaj, więc.
Okej.
No to super, to idealnie. Sędzia na kacu będzie ostrzejszy, będzie bardziej surowy.
No. Elo, elo.
Elo, elo. Czy Blady masz dzisiaj założony e, strój harnasia?
Nie, nie, ja oczekuję te, tego od widzów, a nie od siebie. O, ja, ja strój harnasia?
Ale to byłoby epickie, gdybyś ty też miał swój strój harnasia założony na dzisiaj.
No, ale ja strój harnasia to tylko...
Ja mam e, strój leprekana, ale kurde.
Ja strój harnasia to tylko po, po chodzeniu po ulicy korzystam, a nie żeby ten, pokazywać widzom.
Jest za mały.
Taki jestem.
Nie wyglądasz, jakbyś miał aż takie...
Dobra, poczekaj chwilę.
Wiesz co, diabeł, wyglądasz jak na co dzień.
<laughs> No wygląda jakbym miał kaca jak na co dzień.
Już bardziej Bloody wygląda...
Może codziennie jestem najebany, to jest mój sekret.
Już bardziej Bloody wygląda, jakby był skacowany.
Dobra. Klasa. Jestem, egzystuję, proste. Ja? Ja tak całe życie wyglądam. <laughs> Bo może tak być, nie wiadomo.
Dobra, dajcie mi jeszcze minutkę i jestem, dobra?
<laughs> Ja, ja to jestem...
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam, witam, ale jaki ty masz piękny... O, ho, ho!
Nie to, nie to, nie ta scena!
<laughs>
No nieźle.
Możemy z Mandziem tutaj op- opinię robić.
O, Cheesy Freddy. No.
Cześć Freddy, witam.
Oj, Zacha ma niewidzialny bark jeden. What the hell.
Tak, no.
Ja troszeczkę tutaj podglądałem generalnie, jeżeli chodzi o to, co ma się wydarzyć. I Cheese Freddy w ogóle przygotowałeś dla nas chyba kilka kostiumów. On na razie jest wyciszony, czyżby on się teraz
Boi się
Wyciszony.
przybierał?
Dzień dobry.
może, może
O,
Dzień dobry.
Ale zapomniał przygotować mikrofonu.
dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
odczuwa strach.
E, już włączam kamerkę. Ja tutaj jestem od pomocy, co?
Bardzo dobrze.
Bo Jankowi się ciężko mówi.
Aha.
O kurcze.
O kurde, Janek jest w dwóch osobach?
O, zaczynamy, ale że taki start! Oho. Jak machają ładnie.
Czekaj, to jest całkowicie prze... To je... Bo dorobiliście całkowicie światła w środku do, do tych kostiumów jeszcze widzę.
Mm.
Podejdź bliżej.
A nie było wcześniej świateł?
No, są światła w środku, wszystko ładnie.
Ale kultura.
A gdzie jest strój harnasia? To jest najważniejsze pytanie, tego właśnie oczekiwałem.
Jest też, jest, jest, jest mroczna muzyka w tle, której nie słychać.
Wszystko się rozchodzi o strój harnasia.
Słyszycie te, i te klimatyczne stukanie w tle?
O.
Klimatyczne stukanie w tle, tak, tak.
No. I ten mroczny szum. Wszystko jest pod klimat zrobiony.
<clears throat> Dobrze, ee, to Mandziu, w sumie to jest bardziej twoja specjalizacja, więc tutaj musisz
Czy ja...
Uuu.
jakby wypytać o wszystkie
Ja, ja bym poprosił,
O kurde, środeczek.
szczegóły.
że o, w ogóle o podejście bliżej kamery, jeżeli są szczegóły pokazywane, ponieważ my mamy dużo pikseli tutaj, jak jest tak daleko.
O, jak
Ty patrz, ale
Jak chodzi
podchodzą ładnie.
nie,
powoli.
Jak podchodzą.
podchodzenie to również identycznie. Ej, ale poleciał w szczegóły teraz tym wszystkim. Bo to wcześniej to było takie jakby, wiecie, Wersja alfa, a teraz jest taki w pełni działający strój.
Mhm.
A możesz powiedzieć tak dokładnie, co przerobiliście od ostatniego stroju?
Kurwa, czego oni nie przerobili, zacznijmy od tego.
Y, To ogólnie są pokazywane te same stroje, tylko w planie jest pokazanie więcej strojów.
Aha,
Okej, okej,
A.
no też właśnie.
okej, okej. Okej.
A czy będziecie walczyć?
Podobno dwadzieścia statystów czeka obok i będą zaraz wchodzić po kolei.
<laughs> Będziecie walczyć?
<laughs> Jumpscary będą. Pokaz mody po prostu.
No.
Pokaz mody po prostu powiedział.
Ej, najstraszniejsze, najstraszniejsze to są te szumy w tym wszystkim.
Tak, wszystko jest pod klimat zrobione, profesjonalnie.
A przygotowaliście jakiś specjalny strój na wielki finał?
Y, Jest przygotowany, jak widać, potwierdza Golden Freddy.
Oho.
Nawet dwa.
Kiedy zo- Dwa! Kiedy zostaną zaprezentowane?
Czy to są te zaprezentowane na wielki finał?
Nie, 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 to nie są te na wielki finał, to są właśnie Twixy z ostatnich, to nie są jeszcze tego zaprezentowane tego.
Y,
To zaraz będzie dopiero, najmocniejsze.
Dobra, to czas
Dobrze mówię, czy źle mówię?
Ogólnie, ogólnie chodzi o to, że Janek prosił, żeby mógł wystąpić trzy razy, tak mniej więcej, żeby zdążył się przebrać jeszcze.
A, na tej zasadzie, dobra,
A.
Więc tak
Ej.
dobra.
chwilę by się pokazał, przebrał się i zaraz by wrócił.
Dobra, to możemy tak zrobić, że...
Jakby tam między innymi
Okej.
To możemy zrobić tak teraz, że możecie teraz zaraz uciec w sumie, my to zapamiętamy i tak wystąpicie po środku i wystąpicie na końcu, albo po, zaraz wystąpicie i jeszcze później da...
uczestnikami. Mhm.
Jezu!
Jo!
Ho, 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 ho!
Co za potwór to jest.
What the hell?
To jest jego prawdziwa twarz po prostu.
Pokaż ten szkielet! Pokaż ten szkielet!
No. On od za- zawsze tak wyglądał.
Pokaż szkielet bliżej.
Tylko nigdy maski nie zdejmował.
Szczęka pod szczęką, jak broda na brodzie, Monka jest.
Dobra, a teraz pytanie, czy Janek w ogóle tam dalej jest? Czy Janka, Janka już z nami nie ma?
Y, Z tego co wiem, to jest.
Szkoda, że wyższej jakości nie można tego zobaczyć, no ale to nowy update Discorda zapewnił, żeby każdemu uczestnikowi działało wideo w najniższej
Tak.
Tak,
jakości.
Bo, di bo Discord teraz wprowadza, obniża jakość, żeby po prostu ludzie się przekonali w końcu, że jednak nie jest to dobry program.
rewelacyjnie działa. Naprawdę dziękujemy, Discord. <laughs>
<laughs> Po latach.
Żeby jednak wrócić do TeamSpeaka, tak?
Dobrze, czyli rozumiem, plan jest taki, plan jest taki, że będziemy mieli jeszcze dwa tutaj, dwa setupy, tak?
Dobra, no to my czekamy na powrót w przyszłości w takim razie.
Tak, dokładnie, jeszcze dwa występy będą.
I po Arrive.
Dobra.
To do potem.
Tajemnica tutaj się wiąże.
Witam naszego tutaj uczestnika, na którego wszyscy czekaliśmy, najstarszego uczestnika w Polsce.
O!
O,
O
My boy!
O,
o, o,
kurde.
tego, na tego uczestnika to ja czekałem.
o, o.
<laughs>
O Boże, czekaliście. Nie, dobra, teraz się zestresowałem. Dobrze.
Janek.
E, jest jedna rzecz, jest jedna rzecz, na którą się spodziew- wszyscy spodziewali.
Dzień dobry.
E, może będę oryginalny, może to nie jest oryginalne.
Ale postanowiłem kontynuować dobrą pasę speedrunów. Ostatnio mamy, dostałem rekord, dostałem powiadomienie od, od Guinnessa, że, że mój dyplom już leci. Nie mogę wam go pokazać, bo, bo leci. Więc no, dzisiaj, <laughs>
Patrzcie jak leci! Patrzcie jak leci teraz!
No kurde, Minecrafcik.
dziś
Oho!
Znowu Dream.
będzie ten.
Oho!
Oczywiście, że tak, mamy przygotowane. E, tutaj bym prosił e, po raz kolejny mojego asystenta. Posłuchajcie, ja nie będę zajmował wam czasu. Wynalazłem kilka nowych skipów, jakie zobaczycie naprawdę.
A to jest jaka kategoria, jeśli można spytać?
E, kategoria dowolna tak zwana.
Okej.
Dobrze, to czy mógłbym prosić mojego, <laughs> po raz kolejny mojego asystenta, który, a raczej prowadzącego z cieni, żeby mi puścił mój, mój motyw muzyczny?
Okay. Naczelny motyw muzyczny.
Dobrze.
Okej, okej, okej.
O kurde, się denerwuję.
Jezu, jak głośno.
Leci, leci, robimy.
Dobra.
Ała!
Lecimy, lecimy. Dobra, najpierw tak, klasycznie majnujemy tak ten, czekajcie tutaj, cik, cyk, crafting, dobra, mamy chlebek.
Na siano!
Teraz jest został włączony.
Dobra, trzeba lecieć, trzeba lecieć, dobra.
A to jest opuszczona wioska.
Przeszukujemy.
Ty, ale nie zebrałeś, przecież cały czas jest, jeszcze nie uderzyłeś do końca.
Wieśniaków, ale wieśniaków nie będzie. Z kim się strajdujesz?
Cicho, cicho. W skrzynkach, ja wiem sobie, spróbujemy, dobra, czekajcie, spróbuję
On wie co robi, on wie co robi.
Licznik ci się wyłączył, Jezu.
znaleźć tutaj. Spróbuję znaleźć tutaj, o nie, on się nawet nie włączył. <laughs> Dobra, e, dobra, czekajcie,
Oho.
A, taka taktyka.
o, okej.
Nie, nie, to restarcik robimy.
Okej, dobra. Przeszukuję tutaj ten, dobra, w domku znalazłem, mamy to, możemy lecieć dalej.
A
Ale przecież ty
O kurde,
on w domku był!
zebrałeś siano wcześniej
jest karnaś.
W domku, zniknął, bo był w domu.
na tego, bez timera.
Mamy lecieć, co? Tak, nie, czekajcie.
Ej, czy on ma harnaś?
<laughs> Być może tak, na pewno on się przyda, on się przyda. Czekajcie, czekajcie, chyba ja widzę tutaj, że... O, okej, dobra.
O! Jest golem! Dawaj, robisz golema!
Dobra, dobra.
Mandzio, Polska Guru.
Wal go! Wal starego!
Próbujemy, próbujemy. Cyk. O, złoto wypadło, dobrze się składa, dobrze się
Cyk, złoto!
Jak?
składa.
Złoto z golema wypadło! Ty harnaś jest w ekwipunku!
Dobra.
No, harnasia
Dobra. O, czekajcie, tu coś znalazłem, tu coś znalazłem. O, nie, dobra, ten run jest wygrany, moi drodzy.
Oho!
Oho.
Na piątym slocie. Dobrze, dobrze.
Znalazłem posążek, dobra. E, czekajcie, bo jest, taka, bo jest taki hack, patrzcie, że jak staniecie na rogu siana, podskoczycie dwa razy, wycofacie się, pójdziecie do przodu, poczekacie sekundkę i pojawia się portal.
Portal się zrobił!
O cholera.
Więc
O kurde, chłop do...
lecimy.
O, dobra, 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 dobra.
<laughs> Jak się przygotował z tymi scenami.
Jaki speedrun!
Dobra, skaczemy, hop, hop, dobra, dobra, mamy piglina od razu, to może uda się ominąć bastion.
Kurde.
Dobra, lecimy.
Dawaj, traduj, traduj, no.
Weź mu Dreama rzuć,
O!
Ale strejdował.
weź mu Dreama rzuć.
Ha!
Okej, okay.
Wytradował.
Udało się. Lecimy dalej, lecimy dalej. E, czekajcie, Boże, twierdza, Jezu, czekajcie,
Perły, perły wziął, tak?
Jedna perła?
Nie, nie.
Jezu, stresuję się. Nie, spokojnie, damy radę, damy radę, damy radę. Dobra, szybko, do twierdzy, do twierdzy.
Jedną perłą on po prostu to robi.
E, o, tu znalazłem, znalazłem, dobra. Chodź, no wadź, wadź, dawaj, dawaj, no dawaj.
Ej, trochę dziwna jest ta twierdza tam w tle, ja widzę, że w
E,
Tak.
ogóle są jakieś inne bloczki.
dobra, rzuciłem w niego harnasiem, dobra.
Tam są jakieś mechanizmy robione dziwne.
Jakieś
Oho, rzuci karnasiem,
Command block!
nieznane, nieznane tereny.
najebany będzie to da więcej blaze rodów pewnie.
Nie, na te command bloki to jest ten run jest odwołany.
Mamy, mamy, mamy.
Co? Co odwołany? Mamy, mamy.
Command bloki z tyłu są.
Spokojnie.
Nie, dobra, dobra, kończ, kończ run.
Jakie command bloki? Halo, halo, dobra, dobra, czekajcie, znowu muszę, czekajcie. Przód, przód, tył i, i co, i co, i co, no i gdzie jest? O, dobra, super. Dobra, Lucky. O, dobra.
O, jaki fart niemożliwy.
Bless R N G, Bless R N G, bless R N G, dobra, dobra, dobra. E, dobra, dobra, czekajcie, to dobra. Łączę to z jednym, z drugim.
Ale z jedną perłą?
Cyk.
Cyk.
Damy radę, damy radę.
Do czego będzie użyty podczas tego speedruna harnaś?
One eye.
Dobra, no przerzuciłem Blaze'a.
Nie może, nie może ci zdradzić, to jest tajemnica, Mandziu.
Dobrze, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Musi się napić czasem.
Okej.
Nice, działa. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, no chodź, chodź, dawaj, dawaj, chodź, no chodź.
Walimy teraz smoka.
No dawaj, dawaj, no co ty jesteś taki? <laughs> Dobra, udało się, uniknąłem, dobra. Y, masz, y, udało się. <laughs> Pokonałem go.
<laughs>
Polski Dream normalnie.
Jest.
dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści siedem, gratulacje.
Jest, udało się.
Nie, no dobrze było, dobrze było.
Gratulacje. Polski Tobiasz.
Profesjonalizm.
Są nawet kredyty.
Profesjonalizm.
Prawie
Rekord świata.
Kredyty, są kredyty.
idealną liczbę wykręcił.
Dokładnie.
dwa trzydzieści siedem.
Są kredyty, żeby pokazać, że jest legitnie. Jest nawet, zobaczycie, że jest tu po prostu nawet moje imię w tych kredytach, żeby było pokazane, że jest na sto procent legitnie i że to nie jest, że ja używałem jakiegoś, wiecie, hack klienta czy coś takiego. E, czekajcie.
Nie.
E, <laughs> jest moje imię, <laughs> tak jak mówiłem.
No.
Jest, jest imię. Dobra, wiecie co? Nie, ja nie mogę tak. Posłuchajcie, ja się muszę do was, ja wam muszę się do czegoś przyznać.
Nie.
Ja jestem dobry speedrunner.
Nie.
Ja jestem speedrunner. Ja jestem bardzo dobry speedrunner. Ale niestety dzisiaj nie byłem aż tak dobry. Bo dzisiaj, dzisiaj grał za mnie ktoś inny.
<gasps>
Niemożliwe.
To polski Tobiasz
A!
No
był!
Polski
Widzisz.
nieźle.
Tobiasz grał normalnie.
No.
Bombiarz.
Nie no. Nie no, to wszystko tłumaczy.
Niestety. Za bardzo chciałem wygrać. No.
Polska górą i tak, za taki czas bardzo dobrze.
No, ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jak się nie podobało, to ja już, ja już czekam.
<laughs> Oho!
O, szantaż emocjonalny.
Oho, oho.
No cóż.
Lubię takie, moje ulubione, zapraszam. Ja daję jedzenie.
Janek, Janek, ja ci powiem tak. Z odwagą pędź przez życie i przeskocz każdą przeszkodę, którą musisz, nawet jeżeli to, tą przeszkodą jest jedenaste piętro.
No dobra, to skaczemy.
E, o, nie! Wiadro wali! Cyk! Wiadro walnął.
No i przeżył, <laughs> haha, elegancko.
No! A, nie takie.
Bohater.
<laughs> O nie, poszedł sobie.
Rip.
Ja cię
No.
Nie no, no zginął, no zdarza
kręcam, mu się smutno zrobiło.
Nie, naj,
się.
Zginął.
najgorsze jest to, że najgorsze jest to, że nie zobaczymy go już w następnym etapie.
W żadnym etapie już go niestety nie zobaczymy.
A będzie jakiś jeszcze etap?
Swoją drogą, swoją drogą chciałem powiedzieć, że prowadzę rekrutację tutaj na asystenta, jako że mój asystent niestety zginął. <laughs> Zapraszam na maila do kontaktu.
Rip, rip.
Umarł, nie żyje.
Następnym razem asystenci nie mogą brać udziału w teleturniejach, bo się to źle
Przepraszam,
I nie mogłem
kończy.
przepraszam, przepraszam, przypominam, przypominam, że gdyby było głosowanie o finale, ja byłem jako jedyny na nie.
skakać z bloków, bo to też jest dosyć niedozwolone.
Czat był na tak, wy byliście na tak.
Jako je...
Nie, moim zdaniem było całkiem zabawne, ale było kilka problemów technicznych tam, zauważyłem.
Nie, nie.
Na początku czas...
To prawda, to prawda. No i oszukał nas wszystkich.
Na początku...
To mnie troszeczkę zabolało, że oszukał nas wszystkich, że to
Tak, tak, tak. To późno timer
Szybko jednak.
nawet nie on sam przychodził.
odpalił, no.
Tak, czas i czas się na początku nie uruchomił, więc trochę tak było i nie widziałem, gdzie, gdzie on tego harnasia w końcu wykorzystał.
Splity się, no, nie działały. No.
No
O,
No nigdzie właśnie.
wyrzucił go
o, o, o,
Mógł w
przecież, jak
właśnie.
wiadro walnąć, a nic.
nie?
No nie było...
Nie, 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 rzucił Harnasiem w tego.
Właśnie, właśnie, mógł...
Smoka?
Yy, nie, nie, w, w golema.
Ale miał jeszcze w ekwipunku.
Nie było za...
Miał jeszcze w ekwipunku.
Nie, no tak, później?
Nie, a, to, no to było, a, no to nie było to z, wystarczająco pokazane jakby wykorzystanie harnasia.
Widziałem, że wyrzucił.
To był najważniejszy element całego pokazu przecież.
Mhm.
Jak można było tak tego nie przygotować? Och, co za nieprzemyślanie. Niewiarygodne. Co jeszcze chciałem powiedzieć?
Poprosimy kolejnego finalistę.
A, no i odszumianie echa, no wszyscy zapominają to wyłączyć.
A, to prawda. Czeka, czekajcie, bo Bladiego wywaliło z tego wszystkiego, a pojawił się... O, Ksalyn! Bladi!
Shaolin?
My boy! Sal siema! Ale mikrofon masz zmutowany.
Siema! Odmutuj się, Ksalyn.
Odmutuj go. O, elegancko, dobra.
Przepraszam, pomyłeczka. Witam.
Witam, dzień dobry.
Witaj, witaj, witaj.
Yy,
Opaliłeś się.
gdzie się uwaliłem?
Opaliłeś.
Opalił, nie up...
Opaliłeś!
Aha, <laughs> dobra,
<laughs>
A, opaliłeś się, co nie?
zrozumiałem.
<laughs>
No, troszeczkę byłem nad rzeczką, nad jeziorkiem tam kilka razy. Yy, dobrze. Dzisiaj mój występ będzie nietypowy, bo chciałbym zaprezentować wszystkie swoje umiejętności muzyczne, jakie mam poza pianinem, bo nie mogę go tu wnieść. Yy,
Miałeś dwa tygodnie na wniesienie pianina.
Miałeś dwa tygodnie, żeby wnieść to pianino.
No właśnie.
O, kolego.
<laughs> I mam tutaj takie urządzenie pod sobą. Tutaj.
Okej.
I
Myślałem, że chodziło o
O!
zaraz wam wytłumaczę, na czym ono polega.
pasek.
To urządzenie jest, działa w ten sposób, że mogę na to urządzenie coś nagrać. Na przykład teraz włączę nagrywanie i sobie coś cokolwiek mówię i zaraz to wyłączę. I sobie coś cokolwiek mówię i zaraz to wyłączę.
Tak zwana lub maszyna.
I to...
Niemożliwe.
Tak, Loop Station, dokładnie.
To taka technologia istnieje. Dobra, ej,
Policja.
I właśnie za pomocą,
ee, ja chcę tylko powiedzieć, ja chcę... No, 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 no. Dobra, dobra, mów, przepraszam, nie przeszkadzam.
za pomocą tego urządzenia chciałbym dzisiaj wystąpić,
Okej.
No, dobrze.
używając skrzypiec, gitary, śpiewu i wszystkiego, co potrafię.
Okej.
Proszę wyciągnąć popcorn, bo to się może skończyć bardzo dobrze albo bardzo źle.
Nie, no to będzie super, coś, tak coś czuję.
Nie no, gorzej, jak mu się...
Dobra, no to jak jeden jest nastawiony dobrze, drugi źle, to jak my musimy być?
Nie, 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 nie. Chodzi o to, jak mu się... Jak, jak mu się lub nierówno nagra, to będzie śmiesznie. Ale spoko.
Weź, utrzyj nosa Zaszce, bo on taki wygadany jest, że wszystko zna, wszystko widział, wszystko zrobił.
To racja.
Człowiek orkiestra, jak ten Janusz na weselu siedzi.
Dobra, niech gra. Niech gra. Niech gra!
Jak tam się zesra zara, chuja umie pewnie. <laughs>
Y, jeszcze tak yy, wspomnę, że piosenkę, którą zaśpiewam, dedykuję mojej świętej pamięci cioci. A jeszcze zanim zaśpiewam tą piosenkę i zacznę używać Loopstation, chciałem pokazać co nieco, co nieco z beatboxu, ponieważ mam rywala, który beatboxuje, dlatego też chciałbym z tym się ujawnić.
Oho.
I need a break mm, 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 to find my way. Ej, ej. Spt. I need spt, a break spt, to find spt, my way, way.
Beatbox jest dziwny. Okay. Nie wiem, czy kozackie, czy nie kozackie. Nie mogę się zdecydować. O, zaczął już z tym, z looperem.
Zawsze pomagałaś, jak tylko mogłaś. Nigdy mi nie odmawiałaś, jak chciałem przenocować. Najwyraźniej taki był plan Pana Boga. Chciał cię już wziąć do siebie, byś odpocząć mogła. Skromna, uśmiechnięta, taiłaś to, co cię męczyło. Tylko by nas nie martwić, by nas to nie trapiło. Rodzina o tobie pamięta, ty pamiętaj o nas w niebie. Mam nadzieję do zobaczenia na drugim świecie.
Okej, ta, ta część jest zajebista.
To dla ciebie, ciociu. Z góry patrzysz teraz na mnie, szukam tej radości. We wspomnieniach z tobą je odnajdę. To dla ciebie, ciociu. Z góry patrzysz teraz na mnie, szukam tej radości. We wspomnieniach z tobą ją odnajdę.
Do dzisiaj tego żałuję, że nie chciałem ci jeszcze raz zagrać na tych skrzypcach. Ciągle mówiłem innym razem, bo dzisiaj to nie moja chwila. Teraz wiem, że już nie zagram, bo przecież odpoczywasz. Mam wielką prośbę, tylko byś mi wybaczyła.
Szkoda, że tak głośno ma to ustawione.
Byś mi wybaczyła. To dla ciebie, ciociu. Z góry patrzysz teraz na mnie. Szukam tej radości. We wspomnieniach z tobą ją odnajdę. Dziękuję.
Eee, pięknie,
Pięknie, brawo, ja
Bardzo fajne.
pięknie.
pierdolę, ale dobre. Szko- jeden ból tylko. Jeden ból, że ten looper był tak głośno ustawiony i czasem nie było sam, na sam koniec słychać twojego wokalu do końca, ale i tak, w sensie jak weszła podwó- podwójna to wiol- to jest wiolonczela, nie, to nie jest wiolonczela, tylko skrzypce, skrzypce.
To prawda, nie było cię słychać. No.
Jak weszły podwójne skrzypce, nagle dostałem full ciar na całym ciele i miałem takie, o kurwa, ale to jest dobre, ale to jest dobrze zrobione, jaki to był dobry pomysł.
Typcze.
Mhm.
Zacha, panie
Dzięki.
Ja mam powiedzieć, nie, nie, nie będę krytykował.
krytyku, chcę, chcę usłyszeć twoją opinię teraz, jak to wiesz, jak teraz to zobaczyłeś.
Nie, bardzo dobrze zrobione.
Bo się bałeś mocno tego loopera.
Ja się bałem, no bo <laughs> można na lupie coś skrzaczyć, ale tam dobrze wyratowałeś. Nie, bardzo fajna pętla. Myślę, że nie wiem, na ile ci ten T C Helicon pozwalał na przełączanie jakichś pojedynczych pętli, bo w sumie w tej dogrywaniu, dogrywaniu tych kolejnych pętli brakowało może chwili wydechu, który się pojawił na sam koniec, ale bardzo fajny wykon. Więc no.
Dzięki wielkie. Znaczy generalnie jeżeli chodzi o tego T C Helicona, no to on niestety ma tylko jeden kanał i na niego mogę nagrywać tyle, ile, pot-, ile potrafię, aż w końcu niektóre partie nie będą słyszalne, nie?
No jasne, więc niewiele zrobisz. No dokładnie. No ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry wykon, jakby mało...
To jest problem.
Yy, To jest trudne, żeby dobrze z looperem nagrywać i widzę, że dobrze się z tym bawisz i chyba to jest najważniejsze.
W ogóle dla mnie jest niesamowite to, że zrobiłeś, że tak powiem, realizację e, całej orkiestry samemu, tylko z jednym narzędziem i te wszystkie też instrumenty naraz.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił?
No, piękny występ, świetny występ, naprawdę. Pobiłeś mocno swój, e, bardzo pobiłeś mocno swój występ pierwszy, który i tak był postawiony już mega wysoko.
Pierwszy występ, no na pewno. No.
I tak był postawiony mega wysoko, zatem to jest ogromny szacun, żeby przebić samego siebie, który już dokonał czegoś świetnego.
Ja się by tylko przyczepię trochę do tego beatboxu. Musisz chyba trochę jeszcze poćwiczyć, bo...
O! Zapomniałem o tym beatboxie.
<laughs> Był?
A.
Był. Ten beatbox po prostu był.
Był,
Beatbox był.
Po prostu był.
ale...
I tyle.
No trochę tak nie pasował, mam wrażenie.
No.
<laughs>
To była zagrywka psychologiczna. Specjalnie zacząłeś tym beatboxem, żebyśmy później nie oczekiwali tego, co nadejdzie najpierw.
<laughs> Oto to, oto to.
To była manipulacja tak zwana.
Mogę tylko jedną rzecz wspomnieć, taką trochę rek- lekko reklamę zrobię,
Dobra, słuchaj. Proszę bardzo, Ksalen.
Oho.
yy, że dzisiaj się pojawił utwór, który śpiewałem ostatnio. Dzisiaj się pojawił u mnie na kanale, więc jakby ktoś miał ochotę zajrzeć z czatu, czat, to zapraszam.
Ksalen na YouTubie znajdziecie, o
O Boże.
Też mi się wydaje, że w ogóle takie coś zrobić na żywo to jest ciężko.
osiemnastej trzydzieści była premiera.
A tak zlu, takie zla, zalupować. A tak na kanał to łatwo pewnie byłoby wrzucić, no.
No tak, tak.
Łatwo mówisz, Bloody?
Blady, czekamy, Blady.
Jak tak się zalupuje takie
Bloody,
Na kanał to
rzeczy?
człowiek, który
No nie wiem.
łatwo wrzucać.
przez całe życie robi krótkie filmiki do internetu. Mówi, że łatwo by było zrobić całą piosenkę i wrzucić na kanał.
Nie. Nie no, żartuję, nie w taki sposób,
Nie, no łatwo.
Dobrze, że ekspert się wypowiedział.
ale to trzeba mieć talent oczywiście najpierw. <laughs>
Ksalen, dziękujemy tobie ślicznie za twój występ, naprawdę.
Dzięki wielkie.
Pozostawiłeś ciary na plecach i zapomnienie o beatboxie. <laughs> Ale cała reszta była cudowna. Cudowna była, naprawdę.
Również dzięki. Czekam na wyniki. <laughs>
Dziękóweczka.
Macie, podeślijcie link do
No w sumie nie wspomniał, jaki ma kanał,
Dziękóweczka.
Ksalyna?
więc ta reklama nie wiem, czy zadziała. <laughs>
To Ksalen mówiliśmy przecież. Mówił Mandzio.
Pozdro, znajdziecie mnie na YouTubie.
Tak, tak.
Jak? As... Tak, nie wiem.
Ksalen!
Ksalen.
A, okej.